No często młode tracą matki albo po prostu się gubią.
Spacerowanie sobie z nosorożcem i biegającą wokół owcą to było niesamowite przeżycie.
Każdy słonik wieczorem jest otulany kocem.
Przy okazji ona je uczyła, jak się żeruje, tak? One się przy niej czuły bezpieczniej, taka trochę zastępcza mama.
Dzień dobry. Przy mikrofonie Dorota Kozarzewska. To mój autorski podcast Jak nie zginąć w buszu. trzydzieści lat temu po raz pierwszy poleciałam do Afryki. Jako pierwsza Polka ukończyłam tam szkołę przewodników po buszu. Jestem najbardziej doświadczoną polską przewodniczką po sawannie, pustyni i lesie tropikalnym. Jak nie zginąć w buszu to moje opowieści o instynkcie przetrwania zwierząt w Afryce i o tym, jak my, ludzie, niszczymy naturę. Dzisiaj zaprosiłam do studia Kasię Miazgę, lekarkę weterynarii, która gościła w moim podcaście już kilka razy. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Kasiu, kiedy rozmawiałyśmy ostatnio, kilka tygodni temu, powiedziałaś, że w Shamwari działa sanktuarium. Ja w swojej pracy zawodowej spotykam się z określeniami sanktuarium i ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt. Czy zechciałabyś wyjaśnić, jaka jest różnica?
Tak, już yy, wyjaśniam. Różnica między ośrodkiem rehabilitacji a sanktuarium, główna różnica, bo jest ich kilka, jest taka, że w sanktuarium zwierzęta mają swój dom, najczęściej już do końca swojego życia. Natomiast ośrodkiem rehabilitacji nazwiemy miejsce, które ma w planie zwierzęta wypuścić na wolność, właśnie po okresie rehabilitacji czy leczenia.
Czyli ja rozumiem, że jak opowiadałaś o Born Free, opowiadałaś tam o lwach, o lampartach, które miały już kontakt z człowiekiem, ten kontakt powoduje, że one już nigdy nie mogą wrócić do buszu, bo znają człowieka i mogłyby być dla nas groźne, tak?
Dokładnie tak. Po pierwsze, mogłyby być groźne dla nas, a po drugie, nie mają narzędzi, żeby w takiej dziczy przetrwać. Chodzi mi i o zdolność do polowania, tak jak wspominałam w poprzedniej naszej rozmowie, różne choroby, jakieś dysfunkcje, ale mimo wszystko chcemy im zapewnić warunki jak najbardziej przybliżone do tych dzikich, naturalnych, żeby mogły w spokoju i zdrowiu po prostu przeżyć jak najdłużej.
A w związku z tym ośrodki rehabilitacji różnią się czym?
Tak jak wspomniałam, głównie właśnie tym, że te zwierzęta mamy w planach wypuścić. Tak? Oczywiście dlatego podkreślam, że mamy to w planach, bo nie zawsze jest to możliwe, ale takie jest główne założenie i cel tych ośrodków. W Shamwari taki ośrodek również istnieje. Początkowo był dość niewielki, ale kilka lat temu otworzyli nowy, bardzo duży, w którym schronienie i możliwość leczenia mają zwierzęta różnych gatunków. Są też ośrodki rehabilitacji przystosowane stricte dla danej grupy czy danego gatunku. Ja na przykład pracując teraz w ogrodzie zoologicznym w Warszawie, pracuję też w ptasim azylu, gdzie przyjmujemy tylko i wyłącznie ptaki, tak? I też wypuszczamy na wolność te wszystkie, które jesteśmy w stanie.
Zanim dojdziemy do warszawskiego zoo, uparcie <laughs> wracam do naszej ukochanej Afryki. Czyli tak, mamy dwie lwiczki. Jedna niech będzie historią mojej tamu, czyli tygodniowa lwiczka znaleziona przy torach przez robotników, zaniesiona do ludzi, dotykana przez ludzi, wychowana przez ludzi, karmiona przez ludzi. Ja jej też przecież mięso dawałam. No do końca życia, do końca swoich dni już spędza czas za kratami. Czyli można powiedzieć, uratowaliśmy jej życie, ale już nie pójdzie do buszu. A teraz mamy drugą lwiczkę, która też ma tydzień. Czy taka lwiczka ma szansę na powrót? Jak należałoby się zachowywać, czyli jak ma przebiegać proces rehabilitacji takiego lwiątka? Może być trochę starsze dla przykładu, to ty zdecyduj, żeby mógł, mogła lwica za jakiś czas żyć w dziczy.
Nie wiem, dlaczego akurat wybrałaś lwa, <laughs> bo akurat...
No bo kocham, bo kocham. <laughs>
No dobra, to wiem, dlaczego wybrałaś, ale akurat, yy, akurat z lwami nie miałam do czynienia.
A z czym miałaś?
Głównie z roślinożernymi gatunkami, ale z drapieżnymi również. I mogę opowiedzieć, tak, po prostu powiem, o czym, o czym wiem, bo yy, nie chcę tykać tematów, których nie wiem, bo nie, nie ma co tutaj się wymądrzać.
Opowiadaj. Oczywiście.
W Shamwari głównie przyjmowane są gatunki zwierząt roślinożernych, od malutkich antylopek po słonie i nosorożce, żyrafy, hipopotamy. Także tych, tych gatunków jest bardzo dużo. Wybiegi też muszą być dla nich oczywiście dostosowane. U nich jest trochę łatwiej z tym wypuszczeniem na wolność, dlatego że łatwiej zdobywają pożywienie <laughs> niż drapieżniki. Jeżeli chodzi o drapieżniki, to y, miałam przyjemność uczestniczyć w takiej rehabilitacji y, szakali.
Co u szakali jest ciekawe, czego się tam dowiedziałam, one do pewnego momentu... No,
Czap-, czaprakowy, przepraszam, przerwałam ci.
tak, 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 tak,
Czaprakowy, czyli ten z czarnym pasem, to wyjaśnimy słuchaczom. Szakal z czarnym pasem, który żyje w dużych grupach i taki najbardziej popularny z trzech gatunków szakala, jaki mamy w Afryce.
tak.
Mhm.
One dosyć często są znajdowane w związku z tym, że są postrzegane jako szkodniki i farmerzy często zabijają rodziców, po czym znajdują gniazdo z młodymi mhm. i przywożą je do ośrodka rehabilitacji. <laughs> Jakby trochę to dla mnie było zawsze takie... Nie rozumiałam, tak? No bo chcą, żebyśmy im odchowali kolejne, ale okej, przyjmowaliśmy wszystko. <laughs> Tak. Przyjmowaliśmy wszystko. One też są do pewnego momentu karmione z ręki, z butelki, no bo nie ma innej możliwości. Natomiast to, czego się dowiedziałam, co było dla mnie bardzo ciekawe i na pytania, dlaczego tak jest, usłyszałam po prostu tak jest. One w pewnym momencie po prostu dziczeją. Jest tak, że chcą być z ludźmi, jak są małe, a nagle uciekają, chowają się, boją się ludzi.
Mhm.
Po prostu im się włącza coś, że, że nagle przestają chcieć mieć z ludźmi kontakt, stronią od ludzi.
Szakale.
Tak. I ja tak widziałam dwa takie mioty i rzeczywiście tak było, że było okej, chętnie tam powiedzmy piły z butelki, po czym za jakiś czas nagle w ogóle indywidualiści, zero kontaktu, daj mi mięsko i uciekam z nim. Więc y, to jest y, łatwe, powiedzmy.
Po jakim czasie były wypuszczone do buszu?
O, jak były już takie mniej więcej koło roku, może troszeczkę mniejsze je- jeszcze, troszkę młodsze.
I, i przez cały czas były karmione mięsem podawanym przez was?
Yy, znaczy tak, początkowo było to mleko, tak? Później z reguły jakaś taka trochę psia karma, nasączona mlekiem, nasączona wodą. Później tak yy, mięso podawane przez nas.
Czyli jak moment, w którym wypuszczasz w buszu, no to jest ten moment, też jak z Elzą, odwołuję się do tej Elzy, bo pojawiłaś się w naszych rozmowach, kiedy ja opowiadałam o Elzie, kiedy George z Joy zabrali Elzę, czyli wracam uparcie do lwów, <laughs> zabrali do Masai Mara i myśleli o tym, żeby ją wypuścić do dzikich lwów i ona co prawda dołączyła do rodziny lwiej, ale nie potrafiła polować i wróciła bardzo chuda i schorowana i z powrotem zabrali ją na północ, wiesz, do rezerwatu Kora, czyli nie potrafiła polować, a tutaj przy szakalach, być może dlatego, że jest grupa, tak kombinuję teraz, my tak myślę, może jak są wypuszczone, no to wtedy to mięsko jakoś potrafią upolować albo wyszarpać padlinę.
Mhm. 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 Mhm.
Jak myślisz?
No, no właśnie, u nich plus jest taki, że część ich diety stanowi padlina, tak, którą znajdą, która im się kojarzy z mięsem, które my im zostawialiśmy.
Po drugie, to na co polują, jest niewielkich rozmiarów. I zdarzało się, że znajdowaliśmy jakieś myszy, gryzonie, które po prostu się wkradły na wybieg i zostawały przez te nasze maluchy zjadane, czy jakieś ptaki, które gdzieś przysiadły. Więc tutaj no, było troszkę, troszkę łatwiej je nauczyć tej dzikości. Były też sytuacje, ponieważ one kopią nory, że potrafiły się przekopać i uciec z wybiegu, to znaczy, że już były gotowe i wybrały wolność.
Brawo, brawo dla szakali. Wiesz, ja mam takie doświadczenie z ostatnich lat. Trafiłam do nowego, no takiego ośrodka rehabilitacji położonego blisko góry Kenia, Mount Kenya w Kenii, no, który mnie zachwycił. Obok tego ośrodka rehabilitacji jest projekt, tak naprawdę projekt rozrodu antylop bongo, które w swojej pięk- są przepiękne. Wiem, że wiesz, że jak wyglądają bongo.
Mhm.
Tam jest śmieszna, znaczy śmieszno-smutna historia, ponieważ kilkanaście antylop bongo zostało sprzedanych do zoo w San Diego w Stanach i kiedy wystrzelano wszystkie antylopy bongo w Kenii, zoo z San Diego, gdzie antylopy bongo się ładnie rozmnażały, przysłało Kenii z powrotem bongo pod Mount Kenya. Mamy w Kenii mniej niż dwieście sztuk tej antylopy, pięknej, rudej antylopy. Zachęcam słuchaczy do wygooglowania tego, jak wygląda antylopa bongo. Przy projekcie bongo znajduje się ośrodek rehabilitacji. I tam poza zwierzętami, dla mnie jest bardzo ciekawe, co ty mówisz o drapieżnikach, ponieważ jak byłam tam ostatni raz, widziałam lamparcicę taką dwuletnią i dziewczyna, która mnie oprowadzała, mówiła, że ta lamparcica już za chwilę będą ją wypuszczać, będzie gotowa. Nie było absolutnie mowy, żeby dotykać, nikt nie dotykał. Ona siedziała pięknie na drzewie, mięso było jej wrzucane. Także bardzo jestem ciekawa losów tej lamparcicy, ale tam było kilka śmiesznych, słuchaj, sytuacji. Po pierwsze, był tam leniwy guziec, którego wywalano kilka razy z tego projektu, a on za każdym razem uparcie wracał i mówił: jestem leniwy i chcę, żebyście mnie karmili. Była samica strusia, która chyba miała na imię Matylda, z tego co pamiętam, która nie była w stanie żyć na wolności, bo miała zdeformowaną nogę, więc rezydentka ośrodka rehabilitacji. Ale była tam <laughs> też bardzo śmieszna elandzica, samica elanda, największej antylopy afrykańskiej, która może dochodzić w wadze do jednej tony.
I e, zwyczajnego elanda, bo wiesz, mamy tam dwa gatunki, derbiego i zwyczajnego, to był zwyczajny eland.
Mhm.
I ta elandzica regularnie wracała do ośrodka rehabilitacji rodzić młode. Ona...
To z- znam taką sytuację też, tak.
Znasz, opowiedz, zapraszam.
Mhm. Znaczy, chyba że chcesz dokończyć, nie będę ci przerywać.
Nie, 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 ja tylko tyle chciałam ci powiedzieć, żeby dać ci przerwę i właśnie licząc na to, że może mamy podobne y, wspomnienia.
Tak, w, w Shamwari była taka y, Niala, też bardzo ładna antylopa, troszkę drobniejsza od bongo, ale też taka podobna, powiedzmy.
Niala to gatunek, nie imię.
Tak, tak, Niala, na imię miała Miracle, czyli cud.
Mhm. Mhm.
I ona no też była odchowana, później wypuszczona, ale gdzieś tam się kręciła po prostu w okolicy tego ośrodka rehabilitacji i też wracała ze swoimi młodymi, wracała je urodzić, a później z nimi, bo po prostu tam się czuła bezpiecznie, najprawdopodobniej. E, Także też zawsze miło było ją w okolicy zobaczyć.
Zobacz, jakie to jest niesamowite, że te antylopy są tak mądre. Akurat ta Niala Miracle i ta elandzica, nie pamiętam jej imienia, po prostu przychodziły tam, gdzie bezpiecznie urodzić młode. Dla mnie, jeżeli chodzi o antylopy, to taką niesamowitą historią jest to, jak patrzę na wielką migrację, armię ponad miliona dwustu tysięcy gnu wędrujących między Kenią a Tanzanią, kiedy te najstarsze antylopy, słuchaj, wchodzą w środek stada, żeby urodzić, bo wiedzą, że, a czego nie wiedzą te młode, że rodząc na zewnątrz, narażają się od razu na atak lwich mam, które muszą nakarmić swoje młode.
Mhm.
Także ta mądrość antylop to jest coś niesamowitego. Chciałabym porozmawiać o słoniach w takich ośrodkach rehabilitacji. Zamieniłyśmy słowo, że obie znamy projekt e, założony przez Daphne Sheldrick po śmierci jej męża Davida, który był rangerem w Tsavo. Daphne Sheldrick założyła przytulisko, ośrodek rehabilitacji dla słoni pod Nairobi. Madame Daphne Sheldrick od kilku lat nie żyje, ale ja jestem w kontakcie z jej córką, Angelą, i no, byłam tam kilkadziesiąt razy też na takich prywatnych, popołudniowych wizytach. To, co pamiętam z książki Daphne Sheldrick, to są jej, to były jej zmagania ze znalezieniem odpowiedniej formuły, odpowiedniego mleka, ponieważ na początku podawała słonikom, uratowanym słonikom, podawała mleko krowie. To mleko nie było przystosowane, jak gdyby nie, nie przyswajały słoniki tego mleka i umierały. I ona była zrozpaczona. Z tego, co pamiętam, około dwóch lat zajęło jej dobranie takiej formuły, która była przyswajalna przez słonie i one przestały umierać. Wiem, że masz nam do opowiedzenia ciekawe rzeczy dotyczące tego, czym takie sieroty z buszu są karmione w Shamwari.
To jest bardzo długi temat, postaram się go streścić. Tam już pracują bardzo doświadczeni opiekunowie, też swoje przeżyli, wypracowali sobie własne swoje jakieś schematy. Są takie mieszanki paszowe, na których się bazuje, w zależności od gatunku, czy to dla źrebiąt, tak, w przypadku na przykład zebry, czy dla cieląt w przypadku przeżuwaczy, na przykład bawołów czy, czy innych. Ale dla każdego gatunku była taka oddzielna rozpiska, ile mleka, ile wody, ile śmietanki, żeby było tłustsze, bo na przykład bardzo zawartością tłuszczu to mleko się różni. Okazało się na przykład, yy, tak, tak, na przykład yy, okazało się, że yy, mleko bawołów jest bardzo tłuste i w momencie, kiedy było ich w ośrodku chyba trzy takie cielaczki, uznano, że zamiast robić im te mieszanki, po prostu zakupiono krowę <laughs> rasy Jersey, z tego co pamiętam, która ma dosyć tłuste mleko.
Krowiej śmietanki? Krowiej. To wspaniałe.
I poza tym, że jakby te mieszanki były dla nich robione, no to one sobie mogły pić od tej, od tej krowy. Przy okazji ona je uczyła, jak się żeruje, tak? One się przy niej czuły bezpieczniej, taka trochę zastępcza mama. Przy okazji słoni to było bardziej skomplikowane, tam było dużo różnych dodatków, trzeba było zmieniać proporcje, też w zależności od tego, jak rosły, czy było ciepło, zimno, bo organizm matki na to reaguje i skład mleka, nawet naszego kobiecego, zmienia się w zależności od pory roku czy potrzeb naszego dziecka. Także to no, biegunki były jakby są nieuchronne, to się zdarza i, i tych dodatków jest sporo, ale jakoś to wszystko na szczęście udaje się wypracować. Co innego dla hipopotama, co innego dla żyrafy. Często jest też problem z ich karmieniem, tak? No bo one nie potrafią pić z butelki.
Jak się karmi małego hipopotama?
No tutaj akurat właśnie nie chciał pić z butelki, po prostu był karmiony z miski.
Z miski żłopał.
Tak, żłopał sobie z miski, mhm. bo też te zwierzątka często, które trafiają, są tak słabe, że albo nie mają siły ssać, ale też no to jest całkiem co innego. Smoczek jest inny niż po prostu sutek matki. Inny zapach, ludzie, światło. One też na przykład mm, trzeba karmić pod odpowiednim kątem. Tak, niektóre muszą się wyciągnąć, żeby dosięgnąć do, y, do mleka. Inne muszą trochę przykucnąć, żeby do niego dosięgnąć. Na niektóre dobrze na przykład działa, kiedy dotyka się im głowy, bo kiedy już są trochę większe i po prostu piją mleko, no to one jakby głową czują brzuch mamy i wtedy wiedzą, co robić.
Tak.
Także to często na samym początku, kiedy taki zwierzak trafia, najważniejsze jest, żeby on zaczął pić. Jak już zaczyna pić, to wszyscy wtedy oddychają z ulgą Czasami trzeba pozmieniać smoczki, pozmieniać pozycje. No nie jest to, nie jest to łatwe, bo to się wydaje dla nas takie naturalne, że łapie za smoczek i ciągnie. A to naprawdę wymaga, wymaga dużo, dużo czasu.
Oczywiście.
Później jak się odstawia mleko, to już jest jeszcze inna historia, to pewnie zaraz opowiem.
To opowiedz.
Później jak już odstawiamy mleko, to zawsze tam staraliśmy się, żeby te zwierzęta miały towarzystwo.
Tak.
Czyli staraliśmy się połączyć antylopy, nawet różnych gatunków, ale ze sobą, żeby one się uczyły współgrać, poznawać co i jak. W przypadku nosorożców czy słoni zapewnialiśmy im owce. Bo tak, tak.
Naprawdę wspaniałe, nie słyszałam nigdy o tym.
Tak, bo owca po pierwsze jest łatwo dostępna w R P A, bo jest ich dużo.
Tak.
Po drugie jest zwierzęciem bardzo stadnym, więc kiedy jest sama, ona się zwiąże z takim nosorożcem czy słoniem. Ona uczy go, jak zjadać, uczy ostrzegać, tak, bo one są bardzo czujne, więc wypatrują, jak coś zobaczą złego, dają sygnały, że się chowamy, uciekamy. I naprawdę tam powstawały takie przyjaźni bardzo bliskie i, i po prostu spacerowanie sobie z nosorożcem i biegającą wokół owcą to było niesamowite przeżycie. Ale tak, no te zwierzęta potrzebują towarzystwa, bo nie wychowują się nigdy same.
Ale to wspaniałe jest. Ja nie wiem, dlaczego w Fundacji Sheldricków nikt nie wymyślił, żeby były owce, bo już oni nie mają owiec. Mają natomiast, ponieważ mają tyle tych maleństw słoniowych zwożonych ze wszystkich stron Kenii, głównie z północy jednak, bo największa populacja poza Amboseli na południu żyje w Samburu, a to jest bardzo suchy obszar. W związku z tym no, często młode tracą matki albo po prostu się gubią. U Sheldricków jest tak, że każdy słonik wieczorem jest otulany kocem i śpi przy nim no, opiekun. Ale żeby słonie, które się przecież przywiązują, tak jak ludzie, nie przywiązywały się do jednej osoby, ponieważ jest to ośrodek rehabilitacji i po kilku latach trafiają do Tsavo, do takiego obozu przejściowego, z którego są dostawiane do stad. Jak stado przyjmie, no to już wędrują z nową rodziną. W każdym razie jak są małe, no to muszą mieć tą opiekę i zapewnienie drugiej żywej istoty. I nikt nie wpadł na to, że ma być to owca. Podstawiają człowieka. Ludzie nocują z tymi słonikami, ale rotują. Każdego dnia inny opiekun, inny handler śpi przy słoniku, żeby po prostu słonik czuł, że nie jest sam, ale żeby też się nie przywiązał do jednego zapachu. Także Kasiu, musisz napisać koniecznie do Angeli Sheldrick pomysł. Owce w Nairobi. Co ty na to?
No, dlaczego nie? Mam, mam już przekaźnik w postaci ciebie, to na pewno będzie łatwiej się przebić.
Dlaczego nie? Nie! Kasia, zrobimy to zupełnie inaczej, bo musimy już kończyć nasz dzisiejszy odcinek.
Zrobimy tak, że pojedziemy do Afryki razem. Mamy tyle tematów i myślę, że może to nawet dobry pomysł, żebyśmy zaprosiły kilka kobiet, które chciałyby z nami, my we dwie w krzakach, tak jak i tytuł tej serii. Natomiast możemy siedzieć w dziesięć w krzakach. Co ty na to?
Dlaczego nie?
Pojedziemy razem, zwołamy dziewczyny, pojedziemy.
Myślę, że chętnych nie zabraknie.
Jestem tego pewna. Kasiu, z całego serca Ci dziękuję za to, że dzielisz się z nami swoją wiedzą. Dla mnie to jest niezwykła przyjemność spotkać koleżankę z buszu, która nie dość, że dzieli się pasją i tutaj razem mamy to samo, ale opowiadasz mi rzeczy, które mimo mojego doświadczenia, o których ja nie słyszałam. Mam nadzieję, że to działa też w drugą stronę, także te nasze rozmowy są takie fajne. Bardzo Ci za to dziękuję.
Również dziękuję.
Do usłyszenia.